Nie mogę się doczekać, aby wykorzystać kolejne magiczne życzenie urodzinowe. Hmm, o co by tu poprosić?
Nie, nie, nie! To wszystko nie tak!
Ha, sprawdźmy, co tam się dzieje. Cześć, Kubo! Co się stało?
Muszę posprzątać stację, ale tylko spójrz! Jest cała pokryta błotem. Na pewno sam się zaraz ubrudzę.
O, to niedobrze.
To jeszcze nic. Najgorsze jest to, że nie mam już mydła.
Ojej, to rzeczywiście nieciekawa sytuacja.
Jak ja teraz posprzątam tę stację?
Hmm, co powiesz na magiczne życzenie urodzinowe?
Naprawdę? Poprosisz o więcej mydła?
Nie, o coś o wiele lepszego. Życzę sobie, by być w środku wielkiej, mydlanej superbańki. Ha! Dzięki superbańce poskaczę sobie po całej stacji i dokładnie ją umyję.
Jesteś geniuszem, Tomku!
Dziękuję, Kubo. Teraz tylko... Wow! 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 <laughs> Wow! Ha! Bardzo się ślizgam. Ła! Muszę to opanować. Wow! A! Ha! <laughs> Chyba już wiem, jak tym sterować. Woohoo! Wyczyśćmy stację! Wow! Wihihi! <laughs> Wow! Stacja jest czysta. Tadam!
A ja nie ubrudziłem się nawet odrobiną błota.
Dziękuję, Tomku. Od tego się ma przyjaciół.
I wszystkiego najlepszego!
Dzięki! Na razie, Kubo. Co jest najlepszego w posiadaniu magicznych życzeń urodzinowych? Hmm, chyba wszystko. Naprawdę wszystko. Teraz czego by tu sobie zażyczyć?
A, a, o, Tomku, Tomku! Jak dobrze, że jesteś!
O, czy wszystko jest w porządku, proszę pana?
Mamy poważny problem. Kuba pędzi z pełną prędkością i nie może się zatrzymać. Pędzi wprost na stację.
O nie, jest pan pewien?
Straciłem kontrolę! Nie mogę się zatrzymać!
Jestem pewien. Jeśli zaraz nie zwolni, to rozbije się na stacji.
Musimy coś wymyślić.
Może postawmy ścianę.
Ściana jest zbyt twarda. Gdyby w nią uderzył, na pewno zrobiłby sobie krzywdę.
Nie mam innego pomysłu.
Potrzebujemy czegoś miękkiego, żeby złagodzić uderzenie. Czegoś, co wygnie się jak guma, gdy on w to wjedzie. <gasps> Tak jest! Chcę stać się elastyczny.
I co to dało?
Cóż, powinienem być teraz elastyczny i rozciągliwy. Mogę rozciągnąć się, by Kuba we mnie wjechał. Zatrzymam jego uderzenie, a jemu nic się nie stanie. Spróbujmy. Teraz albo nigdy. Chyba to się uda.
To może zadziałać!
Teraz czekamy na Kubę.
Hmm, no nie wiem, a może jednak się myliłem.
Nadjeżdżam!
Zatrzymam cię, Kuba!
Uratowałeś mnie, Tomku!
Nie mam nawet jednej rysy na moim lśniącym lakierze.
I naszą stację! Dziękujemy!
Nie ma za co. Teraz jadę spełniać moje kolejne życzenia.
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego!
Te magiczne urodzinowe życzenia to najlepszy prezent, jaki mogłem sobie wymarzyć. Zastanawiam się, czego teraz sobie zażyczyć.
Och, to niemożliwe!
To chyba głos Nii. Mam nadzieję, że wszystko u niej w porządku. Nia? Nia? Czy to ty?
Och, Tomku, mam kłopot. Muszę rozstawić ten imprezowy namiot, ale do tego potrzeba aż dziesięciu lokomotyw. Po jednej na każdy słupek do namiotu.
To faktycznie problem.
A to nie wszystko. Goście pojawią się lada chwila. Nie mam czasu, żeby znaleźć dziewięć lokomotyw do pomocy.
A co jeśli nie potrzebowałabyś dziewięciu innych lokomotyw? Co powiesz na mnie i ośmiu innych Tomków?
To by zadziałało, ale jak to możliwe?
Wykorzystam moje urodzinowe życzenie. Życzę sobie, by pojawiło się ośmiu Tomków. Witajcie!
Ho?
A? Dzień dobry. Wow, ale fajnie! Który jestem? Ojej, sporo tu nas. Wow, ale dużo Tomków! Czy jestem ostatni? Czy ktoś nas policzył? Czy jeszcze jakiś Tomek się pojawi? Okej, chyba jestem ostatni. Wspaniale, teraz jest nas dziesięcioro i możemy postawić twój imprezowy namiot, Nio.
O, dziękuję, Tomku. To wspaniałe. I może troszkę dziwne. Postawmy imprezowy namiot.
Na trzy. Raz.
Dwa. Trzy.
Trzy.
Udało nam się. I to wszystko dzięki tobie, Tomku. I dzięki twoim ośmiu małym Tomkom.
Nie ma sprawy. Proszę bardzo. Do zobaczenia.
<laughs> Czy dzisiaj są twoje urodziny? <laughs> Wszystkiego najlepszego!
Dziękuję. Cieszę się, że mogłem ci pomóc, Nio. A teraz jadę dalej. Czas wykorzystać kolejne urodzinowe życzenia.
Wykorzystałem już tyle magicznych życzeń urodzinowych, że aż się zmęczyłem. <laughs> Haha, co ja mówię? Mógłbym to robić cały dzień! Hmm, o co poprosić tym razem? O, to Gabryś uciął sobie drzemkę na torach. Wstawaj, kolego!
A, Tomek! <clears throat> Tak, tak, dobrze cię widzieć. Wszystko tutaj jest w porządku.
O, jesteś pewien?
Nie, to znaczy tak. Ach, nie, Tomku, nic nie jest w porządku.
Co się stało?
Zepsułem się, a wiozę mnóstwo pasażerów, którzy chcą dotrzeć do celu na czas. Nie są zbyt zadowoleni, sam posłuchaj.
Może ja ci pomogę?
Jest już za późno. Mamy ogromne opóźnienie. Potrzebna byłaby super szybka lokomotywa, aby dowieźć ich do celu na czas.
Mogę być super szybką lokomotywą! Chcę osiągnąć super prędkość! Nic się nie wydarzyło. Przecież jeszcze się nie ruszyłem. Podłączmy twoje wagony. O nic się nie martw, Gabrysiu. Zawiozę twoich pasażerów i wrócę, zanim zdążysz powiedzieć: o, to niemożliwe!
No nie wiem.
Umiem to powiedzieć całkiem szybko.
O, to nie...
Woohoo! Wow!
Wow!
Woo!
Możliwe. Ojej, Tomku, już wróciłeś.
Tak jak mówiłem, ale była zabawa. Cieszę się, że ci pomogłem, Gabrysiu.
Dziękuję, Tomku. Niedługo na pewno ktoś przyjedzie mnie naprawić.
A ty jedź, spełniaj swoje życzenia urodzinowe. Tak zrobię.
I wszystkiego najlepszego!
Ciekawe, ile magicznych urodzinowych życzeń jeszcze mi zostało. Tak świetnie się bawię, że przestałem liczyć. Na pewno mam jeszcze mnóstwo. Hmm, o co by tu poprosić?
Och, gdzie on jest? Muszę go znaleźć. Zgubił się.
Witaj, Emilko. Kto się zgubił? Piotruś? Gabryś? Kuba?
Mały słoń.
Ojej.
Wypuściłam go, by rozprostował trąbę. Odwróciłam wzrok na sekundkę i puf, zniknął. Boję się wyruszyć na poszukiwania, w razie gdyby wrócił tutaj sam.
Ja go mogę poszukać.
Och, to bardzo miłe z twojej strony, ale słoniątko jest bardzo płochliwe i taka duża i głośna lokomotywa jak ty mogłaby je przestraszyć. Ono musi czuć się bezpiecznie.
Hmm, a czy inny słoń sprawiłby, że czułoby się bezpiecznie?
Z pewnością, ale przecież nie jest tak, że możemy sobie zażyczyć, żeby pojawił się słoń.
Jeśli masz magiczne urodzinowe życzenia, to możesz. Chcę być słoniem!
O, Tomku, jesteś słoniem!
Ha, wybacz.
Chciałem powiedzieć, tak, jestem słoniem. Teraz wyruszam odnaleźć małe słoniątko. Małe słoniątko! Gdzie jesteś? O, małe słoniątko! Hmm, nic z tego. Co mógłbym zrobić, by być bardziej jak słoń? Hmm, już wiem! Tutaj! Witaj, malutki! Ze mną będziesz bezpieczny. Znalazłem go!
Och, Tomku, udało ci się! Tak bardzo ci dziękuję!
Cieszę się, że mogłem pomóc. Teraz jadę... O! Spełniać swoje kolejne życzenia.
Wszystkiego najlepszego, Tomku!
Okej. Moje następne magiczne urodzinowe życzenie musi być wyjątkowe. Ach, co ja w ogóle mówię? One wszystkie były wyjątkowe. <laughs> O co poprosić tym razem?
Ała, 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 ała.
He? Harold, co się stało?
E, chcesz usłyszeć krótką wersję historii czy długą?
E, krótką.
Zepsułem się.
A długa wersja?
Zepsułem się.
Aha. E, bardzo mi przykro, Haroldzie. Najgorsze jest to, że muszę dostarczyć tę dostawę jak najszybciej. A most nie działa. Co za pech. Ale chyba wiem, jak ci pomóc. Chcę się stać helikopterem. Ha! Ha, ha. Ważna dostawa, mówisz? Nie ma sprawy, już się robi. Tylko uważaj, towar jest bardzo ciężki. Wow! Uwielbiam być helikopterem. Ech. O, faktycznie bardzo ciężkie. O tak, już prawie. O! O, spokojnie. Dam radę. Ech. Ach. Tak jest. Mam nadzieję, że Tomek dał sobie radę. Tomku, to było wspaniałe! Udało ci się! I to nie wszystko. Zabrałem inżyniera, żeby cię naprawił. O, Tomku, jesteś najlepszy! Mam nadzieję, że będziesz miał najlepsze urodziny na świecie.
A, och, jak wspaniale jest mieć te magiczne życzenia urodzinowe. Mogę życzyć sobie czegokolwiek i dokładnie wiem, o co teraz poproszę. Chciałbym dostać balony. Balony? Rebeka?
Och, nie! Moje balony! Och, Tomku, przewoziłam balony i przez przypadek je puściłam. Teraz już ich nie odzyskam.
Nie bądź tego taka pewna, Rebeko. Wykorzystam moje życzenie urodzinowe. Chciałbym umieć latać jak balon. A. O! Juhu!
U, Tomku! Uważaj!
<laughs> Zbiorę wszystkie balony! A? A? Prawie skończyłem! A? O nie, nie dam ci uciec! Wow! A! Wow! <laughs> Mam cię!
O, Tomku, udało ci się!
Teraz muszę wrócić na ziemię. Ha! Ja. Proszę, Rebeko. Bukiet balonów. Wszystkie bezpiecznie razem.
Nie wiem, jak mam ci dziękować, Tomku.
Przyjemność po mojej stronie. A po co ci te balony? Nie szykujesz chyba żadnej imprezy niespodzianki, ha?
Nie, nie, nic z tych rzeczy. <laughs> Zmieńmy temat. To mi coś przypomniało. Tomku, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, Rebeko. A teraz jadę dalej. Czas wykorzystać kolejne urodzinowe życzenia. Moje następne magiczne urodzinowe życzenie będzie wspaniałe. Wymyślę coś naprawdę wspaniałego. Nie mogę się doczekać. A?
O, małpki, wracajcie!
Zaraz. Czy to są prawdziwe małpy? Ruzia, czy wszystko u ciebie w porządku?
Och, Tomku, muszę zabrać te małpki z powrotem do parku zwierząt, ale za każdym razem, gdy się do nich zbliżam, one uciekają. Próbowałam skusić je pysznymi bananami, ale jak tylko mnie widzą, to uciekają.
Wpadłem na pomysł. Ruziu, chodź za mną. Może małpki nie pójdą za tobą, tylko za bananem.
Nie rozumiem, jak to?
Sama zobacz. Chciałbym stać się niewidzialny.
Tomku? Tomku? Gdzie się podziałeś?
Tutaj jestem.
Gdzie? Nie widzę cię.
To dlatego, że jestem niewidzialny. To znaczy, że te małpki też mnie nie widzą. A która małpka oprze się latającemu bananowi? Dym, ty, dym, ty, dym, ty, dym, ty, dym. Dym, ty, dym, ty, dym, ty, dym, ty, dym. <laughs> Ha! Zrobione! Małpki bezpiecznie wróciły do parku zwierząt.
Uff, dziękuję, Tomku. I dobrze znowu cię widzieć. Wszystkiego najlepszego.
Nie ma problemu. Od tego się ma przyjaciół. Te magiczne urodzinowe życzenia to super zabawa. <laughs> Nie mogę się doczekać, aż wymyślę, jakie będzie moje następne życzenie. Hmm, o co by tu poprosić?
O nie!
To brzmiało jak głos Karolka. Powinienem sprawdzić, czy wszystko u niego w porządku. Cześć, Karolku. Czy wszystko w porządku?
Nie, Tomku, nic nie jest w porządku. Przez przypadek upuściłem moją skrzynię do wody, a potrzebuję ją odzyskać.
Cóż, może ja ci pomogę.
Doceniam twój zapał, Tomku, ale niby jak? Z tego co wiem, lokomotywy nie potrafią pływać.
A co, jeśli nie byłbym lokomotywą, a łodzią podwodną? Chcę się stać łodzią podwodną.
Tomek, łódź podwodna? Dziękuję.
Cieszę się, że mogę pomóc. Znajdę skrzynię i zaraz wrócę. O! Witajcie, małe rybki. O, tu jesteś. O nie! Skrzynia zaplątała się w wodorosty. Będę potrzebował pomocy. Ha! Udało im się! Mam ją!
Tak jest! Zadanie wykonane. Nie udałoby mi się bez ciebie, Tomku.
I bez pomocnych rybek. Nie ma sprawy. Miłego dnia, Karolku.
A, Tomku, jeszcze jedno. Wszystkiego najlepszego!
Moje ostatnie magiczne urodzinowe życzenie było super! Czy kolejne będzie tak samo ciekawe? Na pewno! <laughs> Hmm? To zapach dymu.
Pomocy! Pomocy!
Chyba Basia potrzebuje pomocy. Basiu, co się stało?
Ach, Tomku, ta stodoła się pali, ale jest zbyt daleko od torów, bym mogła coś zrobić. Nie mogę dosięgnąć. Spójrz.
O, a gdzie jest wóz strażacki Felek? On mógłby ugasić pożar.
Gasi inny pożar w cukierni. Ktoś bardzo mocno przypalił ciasto.
Jakie ciasto? Tort urodzinowy?
Co? Y, nie, to było... to było wtorkowe ciasto. Tak, bo dzisiaj mamy wtorek, tak.
Hmm.
Tak czy inaczej, musimy coś zrobić z tym pożarem. Och, gdyby tylko był tu wóz strażacki, który może przemieszczać się poza torami.
Hmm. Powinno się udać. Chcę się stać wozem strażackim.
Wow! Tomek wóz strażacki!
Strażak Tomek gotowy! Do akcji ratowniczej! He. Kocham jazdę poza torami. Czas ugasić pożar. Ha, wygląda na ugaszony.
Tomku, jeszcze w tym miejscu.
A? Ups. A.
Tak bardzo ci dziękuję, Tomku. Jesteś wybawcą.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
I wszystkiego najlepszego, Tomku.
Jestem taki szczęśliwy, że mogłem użyć moich urodzinowych życzeń, by pomóc przyjaciołom. Myślę, że nadszedł wreszcie czas na urodzinową imprezę. I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy. Proszę o wspaniałą urodzinową imprezę. O, gdzie się podziała magia? Para powinna być złota. Coś jest nie tak. Spróbuję jeszcze raz. Życzę sobie urodzinowej imprezy. O nie, skończyły mi się życzenia. Musiałem wszystkie je zużyć. Powinienem był je liczyć.
Ha. No i nici z mojej urodzinowej imprezy. Tomku, Tomku, potrzebuję twojej pomocy. Wybacz, Piotrusiu, ale nie mogę ci pomóc. Wykorzystałem już wszystkie magiczne życzenia. To nic. Jedź za mną. Dobrze, Piotrusiu, chętnie ci pomogę, nieważne czy przy pomocy życzeń, czy bez nich. Jesteśmy na miejscu. Jestem ciekaw, z czym chcesz, żebym ci pomógł. Tomku, to czego chcę, to żebyś dobrze bawił się na swej imprezie urodzinowej. Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego!
Ha? Ale jak to? Tomku, użyłeś magicznych życzeń urodzinowych, by wesprzeć swoich przyjaciół, gdy potrzebowali twojej pomocy. Jesteś najlepszym przyjacielem na świecie, a urodzinowe przyjęcie to nasz sposób na podziękowanie ci. Najlepsze życzenie to mieć takich przyjaciół jak wy. Dziękuję wam, kochani!
Wszystkiego najlepszego to urodzinowa piosenka jest. Wszystkiego najlepszego to urodzinowa piosenka jest. Prezent czeka już, życzenie pomyśl, hej, wspomnienia piękne miej. Tomek z przyjaciółmi tu czekają na ciebie już, świętujemy, ciuch, ciuch, ciuch. Wszystkiego najlepszego to urodzinowa piosenka jest. Wszystkiego najlepszego to urodzinowa piosenka jest. To urodzinowa piosenka jest.
Dzięki magicznym życzeniom te urodziny są najlepsze na świecie. Nie mogę uwierzyć, jak to wszystko szybko się dzieje. Przy dobrej zabawie czas szybko upływa. Zastanawiam się, czego teraz sobie zażyczyć.
Tobiku, Tobiku!
He? To brzmi jak głos Hani. Mam nadzieję, że ma się dobrze.
Och, Tobiku, gdzie jesteś?
Haniu, co się stało?
Och, Tobik i ja wjeżdżaliśmy na szczyt Gabrysiowego wzgórza, gdy nagle łańcuch łączący nas ze sobą urwał się. Zjechałam w dół na drugą stronę i rozdzieliliśmy się. Nie wiem, gdzie on teraz jest.
Ojej, jestem pewien, że razem go znajdziemy.
Ale on może być przecież gdziekolwiek. Nigdy go nie znajdziemy.
Hmm, a gdybyśmy wcale nie musieli go szukać. Sprawmy, by to on znalazł nas.
Co masz na myśli, Tomku?
Cóż, im większy jesteś, tym łatwiej cię zobaczyć. Chcę być olbrzymem! Wow! <laughs>
Tomku! Tomku! Tutaj! O, Tomku! Jesteś olbrzymem!
Dokładnie tak!
Wow!
Ups! Przepraszam!
Przepraszam.
O, Tomik na pewno cię teraz zobaczy.
O, Haniu, gdzie jesteś? Haniu! Ha! Tomek? Tomek!
Ha! Tam jest!
Hania! Odnalazłem cię!
To wszystko dzięki Tomkowi. <laughs> I wszystkiego najlepszego!
A, przyjemność po mojej stronie. A teraz jadę spełniać kolejne życzenia urodzinowe. Ojej! Ależ ciemno i pochmurno jest tu nad wodą. Może powinienem wykorzystać moje magiczne życzenie urodzinowe, by przegonić chmury. Nie. Pochmurne dni też są miłe.
Działaj! Musisz zadziałać! Proszę, działaj!
Szyper, czy wszystko w porządku?
Nie, Tomku, nic nie jest w porządku. Przez tę burzę nie ma zasilania i latarnia morska nie działa.
O nie!
To nie wszystko! Tam jest łódź, która zbliża się do brzegu. Jeśli latarnia nie oświeci jej drogi, wpadnie prosto na nas. Próbowałem już wszystkiego, żeby to naprawić.
A, a, e, a próbowałeś świecić tak mocno jak latarnia?
Tak, tego też próbowałem. Zaraz, chwila. Nie, tego nie próbowałem. Jak chcesz to zrobić?
Za pomocą magicznego urodzinowego życzenia. Chcę świecić tak mocno jak latarnia morska. Wow! Myślę, że to zadziała.
O, żałuję, że nie mam okularów przeciwsłonecznych.
A, popatrz tam! Nie świecę wystarczająco mocno. Hmm, czy mógłbym świecić mocniej? Hmm. <laughs> Udało się!
To zadziałało! Tak bardzo ci dziękuję, Tom... A!
O, wybacz. Jak to się wyłącza? A, a, a.
<laughs> Dziękuję!
Nie ma sprawy, kolego. Ale teraz jadę spełniać swe kolejne urodzinowe życzenia.
Wszystkiego najlepszego, Tomku!
Dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Moje urodziny. Mam trzynaście magicznych urodzinowych życzeń. Czego powinienem zażyczyć sobie najpierw? Hmm. Pomocy! Pomocy! Słyszę, że Piotruś może być w tarapatach. Piotrusiu, co się stało? Och, Tomku, wiozłem bardzo ważną dostawę jedzenia do parku zwierząt. Ale zbyt gwałtownie zahamowałem przed światłami i wszystko się wysypało. I teraz mrówki zabrały jedzenie. Spójrz, tam biegną. Ojej, jestem za duży, żeby wejść pod ten kamień. Jedzenie przepadło. Pomogę ci, Piotrusiu. Wykorzystam jedno z moich życzeń urodzinowych, by stać się malutki jak mrówka. Wtedy na pewno zmieszczę się pod kamieniami. Życzę sobie być malutki jak mrówka. Tomku, gdzie jesteś?
Jestem tu na dole, Piotrusiu.
Ha! Spójrz na siebie. Jesteś maleńki jak mrówka.
Dokładnie tak. Nie martw się, Piotrusiu. Ech. Wracajcie i oddajcie jedzenie. Ten malutki pościg dobiegł końca. Oddajcie jedzenie mojego przyjaciela. One są po prostu głodne, ale nie mogę im oddać jedzenia Piotrusia. Na pewno wymyślę coś, żeby im pomóc. <gasps> Już wiem!
Haha! Pyszne jabłuszka dla głodnych mrówek już się robi. Uwaga tam na dole! Teraz twój wagonik jest pełen jedzenia i możesz dostarczyć go do parku zwierząt, Piotrusiu. Bardzo ci dziękuję, Tomku. Nie ma sprawy. Jadę wykorzystać kolejne urodzinowe życzenia. Do zobaczenia, Tomku. O, i wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia, Piotrusiu.